Tak, możemy zaczynać? Dzień dobry, szanowni państwo. Pozwólcie, że dzisiejsze nasze spotkanie, konferencję prasową nad Zalewem Zemborzyckim w Lublinie zacznę od pewnego cytatu. To wstyd, że zalew, który budowali nasi rodzice w czynie społecznym, jest w tak złym stanie. Trzeba przeprowadzić kompleksowy remont. Te słowa wypowiedział prezes Wód Polskich Przemysław Daca, uwaga, w roku dwa tysiące osiemnastym. Kolejny cytat. Przejęcie zalewu jest formalnością, która otwiera drogę do rewitalizacji zbiornika. To jest również cytat z roku dwa tysiące osiemnastego. Te słowa wypowiedział ówczesny wojewoda Przemysław Czarnek, kiedy to umożliwił przejęcie Zalewu Zemborzyckiego od miasta Lublin przez Wody Polskie. I w dwa tysiące osiemnastym roku ta formalność się dokonała. Następnie mamy rok dwa tysiące dziewiętnasty. Co mówi prezes Wód Polskich Przemysław Daca? Istnieje znaczna o Zalewie Zemborzyckim. Istnieje znaczna degradacja techniczna i przyrodnicza. Bez podjęcia działań nastąpi dalsze pogorszenie. Uwaga, to był rok dwa tysiące dziewiętnasty. Tutaj w tym miejscu dzisiaj, przy Zalewie Zemborzyckim i dokładnie w tym miejscu jesteśmy nieprzypadkowo, ponieważ właśnie w tym miejscu w roku dwa tysiące dwudziestym drugim odbyła się konferencja prasowa i zdjęcia z tej konferencji prasowej teraz Państwu pokażę. To jest konferencja prasowa, w której uczestniczyli między innymi prezes Wód Polskich Przemysław Daca, wojewoda lubelski Lech Sprawka oraz członek zarządu województwa lubelskiego pan Sebastian Trojak. W konferencji uczestniczyli także radni PiSu z Rady Miasta Lublin. Co wówczas panowie mówili o tym za moment, ale co pokazali? Pokazali piękną tablicę, która stała właśnie dokładnie w tym miejscu, na dwóch sztalugach, która opisywała, w jaki sposób będzie dokonywana w kolejnych etapach, których jest sześć, w jaki sposób będzie dokonywana w kolejnych latach rewitalizacja Zalewu Zemborzyckiego. I to są zdjęcia z tej konferencji prasowej, która odbyła się właśnie dokładnie w tym miejscu, uwaga, w roku dwa tysiące dwudziestym. Podczas tej konferencji prasowej pan wojewoda Lech Sprawka powiedział, cytuję: dołożymy wszelkich starań, aby wszystko przebiegało zgodnie z przyjętymi terminami. I wtedy, wówczas, na konferencji prasowej w roku dwa tysiące dwudziestym padły te terminy. Otóż panowie, którzy byli na konferencji prasowej, prezes Wód Polskich, wojewoda lubelski, członek zarządu województwa lubelskiego, zapowiedzieli, że początek inwestycji polegającej na rewitalizacji Zalewu e, Zemborzyckiego w Lublinie rozpocznie się w roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
W roku dwa tysiące dwudziestym drugim Wody Polskie zapowiedziały, że rewitalizacja rozpocznie się w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. A obecnie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim Wody Polskie mówią, że rewitalizacja zalewu rozpocznie się, uwaga, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Mam oficjalną odpowiedź z Wód Polskich, ponieważ zwróciłem się do Wód Polskich w Lublinie o harmonogram e, rewitalizacji i oczyszczenia Zalewu Zemborzyckiego, zaniepokojony tym, że żadne prace się nie rozpoczęły. A przypomnę, że jesteśmy na początku już poza, jesteśmy w połowie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Rewitalizacja Zalewu Zemborzyckiego powinna już trwać, uwaga, rok, zgodnie z zapowiedziami, które zostały złożone dokładnie w tym miejscu w roku dwa tysiące dwudziestym. A okazuje się, że ona się dopiero za rok zacznie. Bardzo mnie niepokoiły e, doniesienia i informacje na temat ogromnych opóźnień, które są po stronie Wód Polskich dotyczących rozpoczęcia rewitalizacji Zalewu Zemborzyckiego. Dlatego zwróciłem się na piśmie. Byłem też osobiście na spotkaniu z panią dyrektor, następnie zwróciłem się na piśmie do Wód Polskich z prośbą o przekazanie aktualnego harmonogramu i okazuje się, że rewitalizacja zalewu rozpocznie się w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Więc pięć lat po tym, jak Zalew Zemborzycki został przejęty przez Wody Polskie, to jest pięć lat zaniedbań i zaniechań. To są działania, a raczej brak działań, które miały doprowadzić do rewitalizacji zbiornika. Ja mam teraz wątpliwości, czy w ogóle remont i rewitalizacja Zalewu Zemborzyckiego się kiedykolwiek odbędzie. My tu mieliśmy mieć nowy zalew, a jedyne co mamy nowego, to nowe opóźnienia. Mam również wątpliwości dotyczące tego, czy są zabezpieczone pieniądze na rewitalizację zalewu. Wiemy z nieformalnych informacji, ale ja jeszcze dziś zwrócę się do Wód Polskich z prośbą o przekazanie szczegółowego kosztorysu realizacji tych zadań, które w harmonogramie zostały wyszczególnione. Jest to sześć dużych zadań. Zwrócę się do Wód Polskich o informację, jakie to są koszty. Nieoficjalnie mówi się, że to jest około siedmiu miliardów złotych realizacja całej inwestycji, z tego, z, z czego samo oczyszczenie zalewu to jest pięćset milionów złotych. Ja pytałem podczas spotkania w Wodach Polskich w oddziale lubelskim, czy są zabezpieczone środki finansowe, pieniądze na ten remont. Wody Polskie mówią, po-, poinformowały mnie lubelskie, że to jest pytanie do centrali, więc ja do centrali, do Wód Polskich zwrócę się z takim pytaniem. Mam duże wątpliwości, czy te pieniądze są zabezpieczone, czy one są uwzględnione w wieloletnim planie finansowym Wód Polskich. Jeśli nie są, to znaczy, że nawet w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, kiedy to wiemy z jakim opóźnieniem, ale ta inwestycja również może się wcale nie zacząć. Jeszcze chciałem poruszyć jedną kwestię. kwestię. Otóż Wody Polskie do tej pory informowały o tym, że aby uruchomić inwestycje, potrzebne są decyzje o uwarunkowaniach środowiskowych i że to one powstrzymują rozpoczęcie realizacji inwestycji. Natomiast jeszcze kilka lat temu informowano mnie, a także innych parlamentarzystów, te informacje padały w przestrzeni publicznej, że lada moment te decyzje o uwarunkowaniach środowiskowych Wody Polskie uzyskają. Co się okazuje, okazuje na podstawie dokumentu, który dostałem z Wód Polskich, że decyzje o uwarunkowaniach środ-, że nie ma jeszcze żadnej decyzji o uwarunkowaniach środowiskowych dla żadnego z sześciu etapów inwestycji rewitalizacji zalewu, która jest zaplanowana, i że zaczną one dopiero spływać do Wód Polskich w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a więc również z ogromnym opóźnieniem. W związku z tym, po pierwsze, zażądam informacji o tym, dlaczego są takie opóźnienia. Udam się z kontrolą poselską do oddziału lubelskiego Wód Polskich, aby przeanalizować cały proces od dwa tysiące osiemnastego roku i zbadać, dlaczego występują tak ogromne opóźnienia, a oprócz tego zwrócę się do Wód Polskich z prośbą o przekazanie nie tylko harmonogramu, ale także założeń finansowych i informacji, czy środki na rewitalizację zalewu są zabezpieczone w budżecie Wód Polskich na następne lata, ponieważ mam wielkie obawy, że tak nie jest i że nigdy nie doczekamy się w Lublinie rewitalizacji Zalewu Zemborzyckiego, pomimo składanych dokładnie w tym miejscu przez wysokich urzędników PiSu zapewnień, że ta rewitalizacja ruszy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Mamy dwudziesty trzeci rok, a dowiadujemy się, że ruszy, ale w dwudziestym czwartym. Czy są jakieś pytania?